Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Przez parę dni mnie nie było, natomiast nie było mnie z pewnego bardzo ważnego powodu. Jak tu pokazuję sprawozdanie z badań laboratoryjnych, obecność wirusa SARS-CoV-2 pozytywny. Więc jakiś czas temu, półtora tygodnia temu, gdzieś koło tego miałem pierwsze objawy. Zaczęło się dużo temperaturą i w sumie tylko tyle, leki i próba przetrwania. Natomiast po 2 dniach zaczęło się robić niby już lepiej. Pomyślałem jakieś przeziębienie, jakieś coś, więc za chwileczkę przejdzie. Natomiast największe zdziwienie było parę dni później, gdy się okazało, że przestałem czuć zapach i smak. Teraz ten zapach i smak wrócił, ale co jest ciekawe, nie toleruję niektórych zapachów. I jeden jest dla mnie ekstremalnie dziwny, bo przestałem tolerować zapach kawy. <laughs> Myślałem, że coś z kawą jest nie tak, więc zamówiliśmy też inną kawę i potem jeszcze inną i nie potrafię, po prostu zapach kawy mnie odrzuca. Coś się przestawiło, nie wiem dlaczego i jak. Tak czy owak, zrobiłem testy, okazało się, że mam COVID, jesteśmy wszyscy w domu na kwarantannie. Dzieci czują się całkiem dobrze, bez żadnych większych problemów. Moja żona troszeczkę ma problemy z zapachem i smakiem, natomiast bez większych zmian, jeżeli chodzi o temperaturę czy problemy z oddychaniem, więc tutaj duży plus, że udało nam się jakoś przez to przetrwać bez kontaktu ze szpitalami. Natomiast najgorszym elementem, który odczuwam po sobie i pewnie osoby, które przechodziły COVID-a to wiedzą, jest po prostu taki maksymalna słabość i niechęć do czegokolwiek. Praktycznie w tej chwili cały czas śpię i mimo tego, że już nie mam temperatury, nie mam już jakichś innych objawów, już kaszel praktycznie odszedł, bo też miałem kaszel, ale praktycznie cały czas niczym innego nie robię, jak śpię. Wstaję z rana, idę spać i to jest mega dziwne, natomiast podejrzewam, że spustoszenie, które wykonał wirus, musi odbudować. Dla przykładu, dzisiaj spędziłem, znaczy w nocy, 12 godzin 46 minut w łóżku, 8 godzin 25 z tego to był sen. Więc fajnie jest, że Oura Ring pomagał mi mierzyć różne parametry, natomiast to, co też jest ważne, mimo że parametry pokazują już teraz, że jest wszystko ok, to i tak nie czuję się dobrze. Podejrzewam, że parę dni jeszcze muszę przeleżeć, żeby to wszystko się ustabilizowało. No najbardziej brakuje oczywiście kontaktu ze świeżym powietrzem, a bardziej ruchu na tym świeżym powietrzu, natomiast co się nie odwlecze, to nie uciecze. Mam też ten duży plus, że mam zespół, który pracuje nad rozwojem firm, więc moja nieobecność nie była aż tak bardzo zła dla tego, co się dzieje, więc cały czas firmy się rozwijają i działają. Ja natomiast mało pomagam, bo nie jestem w stanie za bardzo nic pomóc, więc pewne projekty się wstrzymały.
o parę tygodni, może nawet dłużej, zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc tak to właśnie bywa. Przygotowujemy też się powoli do pewnej bardzo dużej zmiany w naszym życiu, jeżeli chodzi o naszą rodzinę. Natomiast to zostawimy sobie na kiedyś indziej. Dzisiaj chciałem się przywitać, powiedzieć, że wszystko jest ok i powoli wracam do świata żywych, natomiast ostatnie dni nie były łatwe, ale już jest dużo, dużo lepiej. Tak więc jeżeli masz jakieś podejrzenia, to warto nie czekać, warto jak najszybciej zrobić badania i ruszyć dalej. To jest taka moja opinia po moim ostatnim tygodniu, bo pewnie gdybyśmy wszystko zaczęli wcześniej robić, to ta kwarantanna i trwałaby krócej i tak dalej. Natomiast jak to jest w życiu, nie zawsze robimy to, co powinniśmy zrobić. Nie zawsze, jeżeli znamy ścieżkę, to tą ścieżką podążamy. Tak więc dziękuję bardzo za dzisiejszy dzień. W razie pytań daj znać oczywiście w komentarzach. A ja wracam do odpoczynku i widzimy się jutro. Pa!